Dzień dobry, witam serdecznie, Daniel Kępa z tej strony i w dzisiejszym materiale powiemy sobie, jakich giełd kryptowalut używać, jakich giełd kryptowalut używam i dlaczego. Serdecznie zapraszam do materiału. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to bardzo Cię proszę na start o zostawienie subskrypcji oraz łapki w górę, ponieważ pomoże mi to w algorytmie YouTube'a. Natomiast jeżeli chcesz zobaczyć więcej, to możesz sobie przejrzeć wideo na moim kanale. W dziale playlisty są posegregowane tematycznie bardzo dokładnie serie znajdujące się na moim kanale, a w dziale informacji znajdziesz więcej informacji o tym, co na tym kanale się pojawia i jakie playlisty tutaj będą i są dostępne. Na stronie danielkępa.pl znajdziesz wszystkie linki i dodatkowe informacje. Znajdziesz tutaj odnośniki do projektów, które w danej chwili polecam, do wszystkich social media oraz znajdziesz kontakt do mnie. Stworzyłem także grupę na platformie Telegram kryptoruchy.pl, gdzie w pierwszej kolejności priorytetowo dzielę się wszystkimi informacjami związanymi z moimi działalnościami w internecie oraz moimi działalnościami na kanale YouTube. Gorąco Cię zapraszam tutaj. Jeżeli jesteś osobą zupełnie nową na rynku kryptowalut, to zapraszam Cię na początek na giełdę Zonda, gdzie będziesz mógł na przykład za złotówki wejść w świat kryptowalut. W drugiej kolejności, jeżeli chcesz kupić inne kryptowaluty, to zapraszam do największej giełdy świata Binance. Po prostu musisz tu mieć konto, jeżeli chcesz zarabiać na rynku kryptowalut. Wpadnij także na mojego Twittera, gdzie dzielę się informacjami bardziej technicznymi i w momentach, kiedy nie mam czasu nagrywać na przykład filmów na YouTube. Pierwszą giełdą, jaką się zajmiemy, jest giełda Zonda. Giełda Zonda jest o tyle ciekawa, że proponuję ją tak naprawdę wszystkim początkującym i wszystkim nowym osobom, które chcą zacząć przygodę z kryptowalutami, ponieważ według mnie jest tutaj najprościej wejść w świat kryptowalut po prostu za złotówki. Czyli że jeżeli chcemy rozpocząć naszą przygodę z kryptowalutami i nie wiemy, jak zacząć, jak rozpocząć, jak się za to zabrać, to tutaj można w bardzo prosty sposób to zrobić w miarę szybko i w miarę z niską prowizją wejść sobie za złotówki w świat kryptowalut. Tutaj jest lista tak naprawdę kryptowalut, która też nie jest mała, jest obsługiwana przez te giełdy, a dodatkowo ta giełda bardzo szybko się rozwija. Jak widzisz, masz tutaj trzy metody wpłaty złotówek na tą giełdę. Można płacić taką metodą wewnętrzną giełdy Zen, tak zwaną. Jest to taki rodzaj karty płatniczej. Można bardzo prosto zwykłą kartą płatniczą, taką jaką masz na co dzień do płacenia za rachunki czy za zakupy w sklepie i przelewem bankowym. Więc jest to bardzo proste. Są też obce waluty, są też różne kryptowaluty inne. Dlatego ja bym na początek zdecydowanie chciał, żeby każda osoba oglądająca ten kanał na platformie, na giełdzie Zonda miała konto. Drugą bardzo dobrą giełdą jest największa giełda świata i w moim uznaniu najlepsza giełda świata, czyli giełda Binance. Jest tutaj najwięcej różnego rodzaju kryptowalut, jest tutaj mnóstwo stablecoinów, są launchpady, są launchpoole, czyli opcja dodatkowego zarabiania, jest staking, czyli można sobie dodatkowo pomnażać nasze kryptowaluty na różnego rodzaju tutaj DeFi funkcjach. No i generalnie myślę, że tutaj sugeruję posiadanie konta wszystkim, którzy chcą realnie zarabiać na rynku kryptowalut. Myślę, że jest to też najpewniejsza giełda, jeżeli chodzi o przetrzymywanie długoterminowe, choć nie powinno się tego robić, kryptowalut na giełdzie, ponieważ kryptowaluty powinny być generalnie przechowywane na portfelach, to tutaj ja część kryptowalut też trzymam, ponieważ w moim odczuciu ta giełda jest bardzo dobra. No jest to największa giełda i kryptowaluta wewnętrzna Binance Coin jest na trzecim miejscu kapitalizacji wszystkich kryptowalut, więc sugeruję tutaj mieć też konto. Moje odkrycie ostatnich tygodni, coraz bardziej zyskujące na popularności z bardzo niskimi prowizjami, interfejs podobny do giełdy Binance jest giełda Bybit. Polecam z dwóch powodów tutaj mieć konto. Mają bardzo tani token BitDAO, który upoważnia do brania udziału w launch poolach, tak jak tutaj widać, czyli to jest taki staking tej kryptowaluty ich bazowej, który umożliwia pomnażanie tej kryptowaluty bądź też innych kryptowalut i bardzo fajna platforma launchpadowa, czyli IDO, czyli uruchamianie nowych tokenów na tej giełdzie. Mając ich token wewnętrzny, można tu się zapisywać na te zbiórki i czekać na nowe kryptowaluty, które tutaj będą listowane na tej giełdzie i dzięki temu można na niej zarabiać. Giełda podobna do Binance funkcjonalnością, wydaje mi się, że aspirują do takiej pozycji, dlatego ja tutaj zajmuję miejsce, zajmuję jakby tutaj swoją pozycję i czekam na dalszy rozwój. Mam też tokeny BitDAO, no i sugeruję tutaj każdemu konto założyć na samym początku, żeby też nie ominęła nas szansa zarabiania na tej giełdzie Bybit. Można tutaj też, tak samo jak na Binance, robić przelewy kryptowalutowe i bardzo dużo tutaj już gotowych kryptowalut, nowych kryptowalut wchodzących, kryptowalut bardzo popularnych czy mniej popularnych już się tutaj znajduje. Widzę tutaj też przy rejestracji nowych użytkowników, że są jakieś bonusy. Nie znam dokładnie szczegółów. Jest tutaj bonus $500 USDT za polecanie. Jest tutaj bonus, widzę, dla nowych użytkowników 20-dolarowy. Bodajże wpłacając 20 otrzymuje się dodatkowe $20, więc na pewno warto sobie na start też skorzystać z tej promocji, no i po prostu wykorzystać tą możliwość nowej giełdy, tak naprawdę świeżej giełdy Bybit. Kolejną bardzo fajną giełdą jest giełda PrimeXBT. Dwie fajne funkcjonalności. Przede wszystkim copy trading. Nagrywałem o tym materiał na moim kanale, czyli możliwość powierzenia swoich środków zewnętrznemu traderowi, który za nas będzie tradował i za nas po prostu zgarniał zysk. Oczywiście stuprocentowa też szansa straty jest. Tutaj widzimy statystyki z ostatnich dni, tygodni, więc też można dodatkowo dywersyfikować na tej giełdzie poprzez korzystanie z takich troszkę w cudzysłowie hazardowych opcji trade, korzystania z funkcji tradowania poprzez zewnętrznych traderów, którzy tutaj sobie tradują.
I druga funkcjonalność tej giełdy to jest granie na dźwigni. Bardzo fajnie to tutaj jest przygotowane, można grać na kryptowalutach, ale nie tylko. Można grać także na Forexie, można grać także na akcjach normalnych, rzeczywistych, także też duża funkcjonalność na dźwigni, czyli po prostu z powiększeniem odpowiednim razy ileś swojego wkładu na spadki lub na wzrosty, czyli taka troszeczkę też spekulacja. Jest to też ciekawa opcja na tej giełdzie PrimeXBT. Ostatnia giełda, którą dzisiaj Ci przedstawiam, przede wszystkim jedna bardzo ważna rzecz, która tutaj jest, Probit Global. Jest tutaj opcja ekskluzywów, czyli można kupować taniej dane kryptowaluty. Jak widzisz, za 3 dni w momencie nagrywania tego materiału jest tutaj obniżka aż 50% na Ethereum, czyli dzięki temu można na tej giełdzie zarabiać, kupić Ethereum 50% taniej, oczywiście nie wszystkie Ethereum, jakie tylko tutaj są, odpowiednia pula tutaj dla każdego będzie rozdysponowana, także to będzie powiązane z tokenem i giełdowym PROB, którego trzeba mieć i trzeba stakeować tutaj na tej giełdzie, aby móc włączyć się w te ekskluzywy. Oprócz tego jest też IEO, czyli ich giełdowe wydanie nowych kryptowalut. To jest to samo, co mówiłem, co znajduje się na giełdzie Bybit na launchpadach, czy też to znajduje się na giełdzie Binance. Jest to też bardzo ciekawa opcja, są tutaj też konkursy handlowe, jest staking, jest no, różnego rodzaju rozmaita funkcjonalność. Ja o tej giełdzie też w moich materiałach na kanale więcej nagrywałem. No i jeżeli podobał Ci się ten film, no to polecam zasubskrybować kanał, łapki do góry zostawiać oraz komentarze, żeby wymienić się spostrzeżeniami. Zachęcam Cię do założenia tych 5 kont z różnymi hasłami, aby mieć tutaj dostęp do zakupów, aby mieć tutaj możliwość tradingu, możliwość długoterminowego trzymania kryptowalut i zarabiania na tym rynku. To zdecydowanie te giełdy na dzisiaj Ci wystarczą, więc spokojnie bym tutaj wszystkie te konta założył. Zachęcam do założenia ich z moich linków, które znajdą się pod tym filmem. Ja się już dzisiaj żegnam. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu. Hej!